Szósty odcinek z Uncharted cztery. E, dziś teraz musimy iść z Drake'em, bo w ostatnim odcinku trochę się pogubiliśmy i staliśmy tutaj, nie wiedzieliśmy, co mamy zrobić, ale w tym odcinku już, już ogarniam, co mamy zrobić i mamy teraz iść tędy po do tej wieży radiowej. Zapomniałem się przywitać, więc cześć. Siema. Odciąć prąd. O.
<laughs>
<laughs> I uszło ci to na sucho?
Ale skądże? Na miesiąc pozbawiono nas wolności.
A co się stało z koniem?
A na szczęście mieliśmy dużo marchwi. <laughs>
To ktoś znajomy?
Nie, tylko mi się zdawało.
A kiedy wreszcie poznam twojego wspólnika? Drake'a?
Właściwie to eks-wspólnika.
Mm.
Od jakiegoś czasu pracuję sam. Drake'a nie mam.
O, ale żyje, tak?
O tak, odszedł z branży. Z tego co wiem, ustatkował się i ożenił.
Mm.
To zupełnie jakby nie żył, prawda? <laughs> Wiktor Sullivan. Jak się miewasz?
Rafe.
Ile to już lat, co? Dwanaście? Dziesięć?
A, piętnaście.
Niezwykłe. Popatrz, minęło już tyle lat, a my nadal bijemy się o graty nieboszczyków, co?
Czyżby? Myślałem, że prowadzisz firmę rodziców.
To teraz mój biznes. I tak, tym się zajmuję.
<laughs> Lukratywna posadka. Założę się, że mógłbyś wykupić wszystko, co dziś wystawili.
Oczywiście. Ale po co miałbym to robić? Ostatnio szukam tylko i wyłącznie samych perełek. Może doradzisz mi, co mam gdzieś wybrać?
<laughs> Jasne. I potem się licytować.
Przepraszam.
Ale <clears throat> tak między nami zauważyłem, że zmienili kolejność.
Hmm.
Myślę, że chyba ktoś próbuje ustawić tę aukcję.
Hmm. Pamiętaj, gdzie jesteśmy. Ci ludzie nie wzbogacili się uczciwie.
Dlatego w miejscu takim jak to opłaca się mieć ze sobą wsparcie.
A. No cóż, nie wiem, czy wiesz, ale pracujesz dla Amerykanina.
Nie dla. Jesteśmy wspólnikami.
Ach, tak. <laughs> Dobra nazwa para.
Mm.
Za chwilę przystępujemy do kolejnej licytacji. Inkrustowany drewniany krucyfiks z Trotty State.
Tak. To zostawiam was samych. Bawcie się dobrze, dzieciaki.
Zaczekaj, Sully.
Jak się dowiedziałeś, co?
O czym? Co dokładnie masz na myśli, Rafe? Nadine, twój wspólnik chyba wypił za dużo krwawej Mary.
Przestań mi tu pieprzyć, dziadygo. Nie mam pojęcia, jakżeś się tu wkręcił, ale jak zobaczę, że licytujesz krzyż Avery'ego, to zapewniam, że wyniosą cię stąd w plastikowym worku.
Rafe!
No. Grunt, że się rozumiemy.
Miło było was spotkać. Nate. Nate. Do diabła młody, gdzie ty jesteś?
No, a ja tutaj sobie wiszę tak sobie. Tak wiszę sobie.
Okej. Rozdzielnia. Dam radę.
Myślałem, że jestem... To? Widzieliście to? Jo, ja tego nie złapałem. Dobra.
Boże, czemu ja się do tego zgłosiłem?
Muszę teraz iść tam. Dobra, jakieś farty złapałem. To teraz. A! Dobrze. No. Dobrze, nie, nie. Nie, tutaj, no. Jakubie gałkanku, ty malutki. No, i teraz dobrze. Mm-mm. Tutaj. No, jestem. Dobrze.
Sì. Eh, non ci pagano abbastanza. Se dobbiamo fare anche gli elettricisti.
Eh, i rossi non mi puoi dire di no. Ecco fatto.
Direi che per stasera può bastare. Ma che diavolo? Pronto?
No, ma. Dobra, co?
Tędy.
No, nareszcie. Dobra. To gdzie są bezpieczniki? O, cholera. Sam, Sally, słyszycie?
Gdzie ty się do diabła podziewasz?
Dotarłem. Miałem kilka przygód, ale...
Jak chcesz wyłączać prąd, lepiej zrób to teraz.
E, potrzebuję jeszcze chwili, żeby się dostać do panelu.
Nie mamy tyle czasu, Rafe zaraz stąd wyjdzie z twoim krzyżem.
Czekaj, co? Rafe? Rafe tu jest?
Tak, jest.
Hmm.
I w tej chwili jego oferta jest najwyższa.
No, no to go przebij.
Niby czym?
pięćdziesiąt tysięcy, dziękuję.
Nie mam takiej forsy.
Sally, kradniemy go, pamiętasz?
A jak przejrzy mój blef?
Grazie.
Nie przejrzy.
dziewięćdziesiąt tysięcy. Czy są inne oferty?
Panowie, jak nie zgarniemy tego krzyża, to już jestem trupem.
Tak? A jak ja wygram aukcję, zginiemy wszyscy.
Sally, nie wiem, musisz jakoś grać na zwłokę. Zaufaj mi.
Po raz pierwszy? Po raz drugi?
Ach, szanić.
Bene. Aktualna oferta sto tysięcy euro. Grazie. Czy ktoś zaoferuje więcej? Kolejna oferta to sto dziesięć tysięcy euro.
No dobra, idę na całość.
Mamy teraz...
Nie martw się. Zaraz stąd pryskamy.
Mam nadzieję.
Dobra.
Okej. Muszę rozwalić zamek. Ech.
Cena osiągnęła już sto trzydzieści tysięcy.
Nie.
Mamy sto czterdzieści.
Pusto. Cholera.
Tym sposobem podbija pan cenę do stu pięćdziesięciu tysięcy.
Muszę coś znaleźć. Szlak by to. Wejdę na zawał. Wiem, daj mi jeszcze chwilę.
Cena wynosi w tej chwili sto sześćdziesiąt tysięcy euro.
Tak.
Dobra, mamy.
Signore oferuje sto siedemdziesiąt tysięcy.
Dawaj! Dobrze.
Jest!
Bieżąca oferta wynosi sto osiemdziesiąt tysięcy euro.
Jestem przy włączniku. Gotowi?
Bardziej już nie będę. Wiktor?
Sekundkę.
Pańska oferta podnosi cenę do stu dziewięćdziesięciu tysięcy.
pięćset tysięcy i na tym skończymy.
E, dziękuję. Najwyższa oferta to pięćset tysięcy euro. Czy przebija pan ponownie?
Zacząłem się martwić, Wiktorze, że muszę cię zabić.
<laughs> Dobra, popsujmy gnojowi humor.
Czy ktoś jeszcze? Po raz pierwszy? Po raz drugi? I sprzedany za pięćset tysięcy euro. Szanowni Państwo, proszę o spokój. Za chwilę przywrócimy zasilanie.
<laughs>
Nie ma go! No rusz się z drogi! Zatrzymać go! Ej, zatrzymajcie go! Co ty robisz? Dajesz mu uciec! Rozumiesz?
Sparisci!
Okej.
Easy, man.
Sam, powiedz, że masz krzyż.
Pan Święty Dyzma jest ze mną. Chcesz się przywitać?
Zgaszone światło.
Ech, chyba wetknęliśmy kawał badyla w mrowisko. Zamknęli salę, wszędzie pełno ochrony.
Hej, Wiktor, jak tam nasz plan ucieczki?
Chodźcie na frontowy podjazd. Idźcie za reflektorami. Przyprowadzę samochód.
Dobra. Trafimy? Dobrze. Ta, ta, wiem, wiem, wiem.
Hmm?
Dobra.
Sparpagliatevi! Chiunque sia stato non può essere lontano. Se la merce lascia la proprietà ci rimettiamo il culo!
Ehi, bastardo! Spera solo di beccarti subito una pallottola in testa!
Dokładnie. Musimy go zdjąć.
Spokojnie.
Dobra. Coś miałeś? Nic nie miałeś?
Ho visto qualcosa che si muoveva vicino alla torre.
Devi farlo sapere a tutti, cazzo!
Dobra.
Tieni gli occhi aperti!
Dobra, dawaj, dawaj, Drake, dawaj, dawaj.
O rany. Roi się tu od nich. No dobra, może powinniśmy byli wziąć spluwę.
<laughs> Dobra. O, tu jest.
Muszę się wspiąć i rozejrzeć.
Merda, se riescono a svignarsela, ma...
Un attimo.
D'accordo.
Si è mosso qualcosa lì.
Cos'è stato?
Wydawało ci się, pajacu.
Trovato qualcosa?
Non era niente.
Kurde, tu już rajdówki jeżdżą.
Non puoi scappare!
Ma spluwę, jakbym go zabił.
Qualcosa lì?
No, niente!
Troviamolo!
Dobra, sytuacja opanowana. Nikt mnie nie widział, wtopię się w towarzystwo i wyjdę stąd jak gdyby nigdy nic. O, scusi.
Chyba nie powinno cię tu być.
Ani pani. Ale jeśli nic pani nie powie, ja też nie.
Masz coś, czego bardzo chcę. I zaraz mi to dasz.
Serio? Cóż, bardzo mi schlebiasz, ale jestem trochę zajęty, więc pani pozwoli.
Nie mam czasu na gierki. Oddaj mi krucyfiks.
Masz szczęście, że nie biję kobiet. Winny.
Co byś zrobił?
W porządku. <laughs> Pamiętaj. Pamiętaj, nie chciałem. Nie chciałem tego.
Pokaż, co potrafisz. Odkrywasz wszystko. Chodź tu. A teraz dawaj artefakt.
Wiesz, że wystawione artefakty są kradzione? Powinny trafić do muzeum.
Naprawdę kończy mi się cierpliwość.
O, o Boże. Posłuchaj, trochę się dziś nie wyspałem. O, żeż ty.
Masz już dosyć? Czy będziesz dalej zgrywać cwaniaka?
No, sama wiesz, dzięki cwaniakowaniu zaszedłem aż tutaj. Chyba nieźle, nie? Czekaj, czekaj. Dobra, w tylnej kieszeni.
Gdzie on jest?
Dobra, czekam w samochodzie. Gdzie wy się podziewacie?
Ja miałem przyjemność poznać Nadine Ross. Urocza kobieta.
A tutaj robią niezły kipisz. Próbują zapanować nad sytuacją, ale wszystkim puszczają nerwy. Nie chcę was popędzać, ale pośpieszcie się.
Nathan, gdzie jesteś? Dobre pytanie.
No, trochę tak zra- zarąbałem żebrem o ławeczkę.
Dobra, czekam w samochodzie. Gdzie wy się podziewacie?
Ja miałem przyjemność poznać Nadine Ross. Urocza kobieta.
A tutaj robią niezły kipisz. Próbują zapanować nad sytuacją, ale wszystkim puszczają nerwy.
Nie chcę was popędzać, ale pośpieszcie się.
Nathan, gdzie jesteś?
Dobre pytanie. Ty?
Przy sali balowej. Poszukaj takiego okrągłego znaku, jest po drodze.
Okrągły znak, jest.
Udało mi się zdobyć broń. Zaraz się widzimy.
Te lo giuro, ho visto qualcuno che usciva dalla finestra della biblioteca.
L'ho sentito, ma non sono riuscito a vederlo. Per lo
No a ten tak za bardzo mądre bujanie to to nie jest, ale dobra.
Lassù, sull'insegna!
Nathan, co ty wyprawiasz? A jak myślisz? Nathan! Łap! Cze, co? O, a, ha, ha, złapałem! O, ale strzał!
Niezły strzał! Nic ci nie jest?
Tak, jakoś się trzymam.
<laughs> Nie dostanę się do ciebie! Dasz radę zejść?
Tak, chyba tak.
Okej, spotkamy się przy podjeździe. Idź w kierunku sali balowej.
Dobra, na razie.
Dobra, bierze, bierzemy ammo.
Da qui! Setacciate l'aria!
Wiktor, utknąłem. Jakieś pomysły?
Najszybsza droga prowadzi przez salę balową.
Mówiłeś, że jest zamknięta.
Otworzyli ją, jak się dowiedzieli, że to wasza sprawka.
Dobra, to idę tam. Słyszałeś, Nathan?
Tak, słyszałem.
Strzelam, strzelam, ale nie wiem, czy tam dotrę. Mam nadzieję. Ja, no to, dobrze. Dobra, czyli ten droga. A i ten droga. Dobrze było. Mm, to trzeba jakoś inaczej. Ojej. Ten, dobra. Tak, tylko coś, coś trzeba. I wtedy. A nie! Jestem kurde gałgankiem. No. To więc to samo co przed chwilą. J P. Serio? Czekajcie.
Gli spari venivano da qui! Setacciate l'aria!
Jezus, J P. J P-aczku.
Gli spari venivano da qui!
Dobra. Poszło won.
Non fuggirai! Prima o poi ti troverò!
Dobra, biegnę, biegnę.
L'ho visto scappare di là! Qualcuno...
Nie wolę pistolet. O, ten teraz. Dobra.
Okej, do sali balowej już niedaleko.
Nathan? Przygwoździli mnie! Przydałaby mi się pomoc!
Zaraz tam będę.
Gdzie on jest?
A, świetnie.
Laggiù! Ho sentito qualcosa! Andiamo a dare un'occhiata!
Się gałganami mi to ten typierze. Z takimi gałganami. O! Jak za starych lat.
Chryste, panie, Nathan!
Hej, co słychać? A, chyba mam już dość tej aukcji.
Dobra.
O tak, ja też.
Dobra, chłopaki, zmiana planów. Za dużo ludzi próbuje się stąd wydostać.
Już po nim!
Podjazd jest zapchany.
Cholera, mamy plan B? Nathan, przyprowadzili kolegów! Musimy się stąd wydostać!
Nie ammo.
Uważaj, uważaj!
Dobra, czekamy, czekamy. Czekamy. To jest wszystko.
Próbuj dalej, dupku! Łapy precz, sukinsynu! Ale fakt. Mam cię! Nie ruszaj się! Rewelka!
Dobra, lecimy dalej.
Sam tędy! Jednego mnie... Jestem za tobą! Sali, zaczyna się tu robić gorąco!
Daj mi jeszcze chwilkę, młody.
Dobrze, patrz! Nathan, ruchy!
Zaraz będę.
Zaraz to będziesz mógł przyjechać karawanem.
Ale bez tego auta Ayman naprawdę się sobie tak nie poradził.
Nie, nie.
Kto zamawiał limuzynę?
Nathan, wkładamy!
O nie przed... O!
Jedź, jedź, jedź! Trzymajcie się!
Przepraszam, tylko mi się klip zapisał, musiałem trochę chwilę poczekać. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Mamy krzyż.
Okej. Pójdę za to do piekła. Szlak.
Co?
Pusty.
Co? A, dureń z ciebie.
To jest twój brat. No dobra, trupia czaszka. Dobry znak.
Znak Avery'ego.
Co to? A, Hodie mecum eris in paradiso.
Jeszcze dziś będziesz ze mną w raju.
W raju. To powiedział Jezus do świętego Dyzmy na krzyżu, ale...
Tak.
A liczby, co o tym myślicie?
Pewnie jakiś szyfr. Albo telefon.
Panowie, to są daty.
Huh?
Spójrzcie. tysiąc sześćset pięćdziesiąt dziewięć.
To jest data narodzin Avery'ego.
dziewięćdziesiąty dziewiąty.
Niech zgadnę. Data śmierci.
Ach, według źródeł tak. No to mamy jego datę urodzin, śmierci i coś o raju. Czyli, że szukamy mogiły Avery'ego.
W katedrze świętego Dyzmy.
Ha, chwileczkę. Czy Rafe już czasem nie przeczesał tamtego miejsca?
Tak, katedrę tak. Widzieliście te symbole?
Tak.
Występują na starych szkockich nagrobkach. Tak? No, to patrzcie. To miejsce ma nietypowy układ.
Aha.
Katedra jest tu. Ale cmentarz jest aż tutaj.
Nasz Rafe szukał w złym miejscu.
No właśnie.
Panowie, jedziemy do Szkocji.
E, zaraz, zaraz, czekajcie. Dobrze wiecie, że Rafe się was spodziewa.
Dobra, zajmiemy się tym na miejscu.
Ten psychopata tylko czeka na taką okazję. No i ma Nadine i jej całą armię jako wsparcie.
Tak, ale przecież nie ma tego. Największy piracki skarb wszechczasów mamy w zasięgu ręki.
Myślałem, że ratujemy sama.
No tak. Wiadomo, to też, ale... Ale potrzebujemy skarbu, żeby to zrobić.
Że Elena się na to zgodziła. Jezu, młody.
No, żeby to było takie proste,
Po wszystkim, co razem przeszliście.
nie zrozumiałaby.
Nawet nie dałeś jej okazji.
Nie mogę tak ryzykować.
Sally ma rację. Zmieniło się. Do gry wszedł Rafe. A ja dam sobie radę sam, serio.
Świetnie. Bardzo dziękuję wam obu za opinię. Wybaczcie. Cześć. No co tam? Nie, mam tu słaby zasięg.
Coś cię trapi, skarbie?
No dobrze. Wiem, że nie było ci łatwo. Przez te wszystkie lata. Przykro mi jej, że tak wyszło.
Hmm.
Nie wiń go za to.
Przecież tego nie robię.
Długo mu zajęło, żeby się ustatkował.
Czy ja go zmuszam? To jego wybór. Powiedziałbym przeznaczenie.
Tak uważasz?
Dlaczego tu jesteś?
Bo ktoś powinien mieć na niego oko.
No, widzimy się za parę tygodni. Tak. Będę. Dobrze. Kocham cię. Pa.
No co, powiedziałem jej, że niespodziewanie przedłuży mi się kontrakt, co zresztą jest prawdą. Tak? Sali, zgódź się. Przyda mu się pomoc.
Wiesz, <clears throat> słyszałem, że pogoda w Szkocji dopisuje o tej porze roku.
Ha. Widzę, że Rafe nie próżnuje.
Wszyscy są w pobliżu katedry, to dobrze. Będziemy mieli ten cmentarz wyłącznie dla siebie. E, Sali, słuchaj, możemy ruszać.
Tak. W porządku. Powodzenia.
Może się skusisz?
Nie no, chyba że zamówisz mi taryfę, tak to nie.
Dobra, do miłego.
Hej, Nate.
Tak.
Wiesz co? Przynieś mi jakąś błyskotkę, okej?
Załatwione.
To co? Chodźmy zapalić Avery'emu świeczkę, nie?
To chodźmy zapalić świeczkę, ale w następnym odcinku.
Szkocka katedra. Dziwne miejsce na zakopanie skarbu.
W następnym odcinku, więc...
No, w sumie nie.
Więc zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie komentarz yy, i dajcie subika razem z dzwoneczkiem. A ja dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema piąty.